A teraz trochę o psychologii, o rodzinach dysfunkcyjnych. Zostałem zapytany przez osobę zainteresowaną, jak to dokładnie jest. Ja już kilka razy o tym mówiłem. Więc są dwa rodzaje rodzin. Rodzina dobra to taka, gdzie rodzice się nigdy nie kłócą, kochają się wzajemnie, szacunek i spokój. I dziecko, jeśli ma jakikolwiek problem, to wybiera tylko, którego rodzica się poradzić, albo obojga. No wiemy doskonale, że tak się nie dzieje i takich rodzin nie ma. Rodzice czasami się kłócą, najgorzej jak się kłócą często. I wówczas ten niepokój, który jest w rodzinie, a dziecko to doskonale wyczuwa, nawet ciche dni między rodzicami, powodują, że są cztery rodzaje dzieci, które są z takich rodzin, które wojują między sobą rodzice, walczą, krzyczą i marudzą. Najstarszy to bohater, drugie dziecko we mgle, trzecie kozioł ofiarny, czwarte maskotka, czyli dyskoteka. Ja za chwilę w kolejnych filmach omówię każde z tych czterech dzieci. Jeśli dzieci jest mniej w rodzinie, to mogą funkcje łączyć. Jeśli jest jedno dziecko, to może mieć wszystko. Każde z tych. Nie musi być tak po kolei. Może być to inaczej w kolejności, ale najczęściej bywa tak. Za chwilę w kolejnych filmach omówię cztery typy dzieci, które wychodzą. No i przypomnę, że w Polsce z, moich, z mojego doświadczenia moje dzieci kończyły taką, taką terapię roczną. Ona jest za darmo. Myślę, że tak dalej jest, bo to już moje dzieci dawno to kończyły. Myślę, że w dużych miastach dalej ta terapia jest za darmo. Sobota, niedziela. Spotykają się osoby tego typu. No i to niesłychanie pomaga. Nie można liczyć na to, że taka terapia spowoduje, że całkowicie dziecko wyjdzie z tego, ale to genialna historia i warto to poznać. Mnie w moim życiu to pomogło bardzo. Moja rodzina jest dysfunkcyjna, ponieważ mnie nie było. Ja całe życie niemal spędziłem w morzu. Moja żona nie poradziła sobie z wychowaniem trzech synów. W kontekście nie była w stanie zastąpić ojca i matki. I to spowodowało, że wszyscy moi synowie są dysfunkcyjni <clears throat> dokładnie tak, jak opisałem. U mnie jest dokładnie jak w książce, według kolejności. Mnie to zmieniło życie w sposób diametralny, jak się dowiedziałem, o co chodzi.
Ponieważ najstarsze dziecko, bohater, no to wspaniały chłopak, pomaga rodzicom, więc jest najbardziej ukochany. Doskonale się uczy, wspaniały pracownik i tak dalej. Drugie dziecko we mgle, które denerwowało mnie najbardziej. Syn, który <clears throat> do niego mówię, synek, zrobiłeś tą matematykę? On mówi, jaką? No tą, co ci wczoraj mówiłem przedwczoraj, jutro klasówka. On mówi, no nie. E, która godzina? On się patrzy na zegarek i mówi, no nie wiem, może szósta, może siódma. Całkowicie w swoim świecie żyje, inteligentne dziecko. I sobie myślę, no inteligentne dziecko w ogóle nie reaguje na to, co się do niego mówi, na czy jakiekolwiek argumenty. To strasznie mnie denerwowało. Ale od momentu, kiedy ja się dowiedziałem, że to ja jestem powodem tego, że rodzina jest dysfunkcyjna, ponieważ mnie nie było całe moje życie, byłem w morzu i to ja spowodowałem, no to mnie się zupełnie zmieniła sytuacja, bo jak ja mam się denerwować na moje dzieci, które są dysfunkcyjne z mojego powodu? To ja spieprzyłem sprawę, a to są konsekwencje mojego życia. Więc ten efekt, że coś mnie drażni w rodzinie, odpadł całkowicie. No, to jest dopiero bajka, jak człowiek rozumie, o co chodzi dookoła, co, dlaczego się zdarzyło. I no, zrozumienie tego, co się dookoła nas dzieje, to jest genialne. Ja dostawałem marynarzy na statek i ja już po kilku dniach wiedziałem, który jest który. A wiadomo jest, że jak miałem ważną sprawę, to tylko bohaterowi. Jak miałem chłopaków we mgle, a miałem, no to nie można było żadnej takiej poważnej sprawy im polecić, bo wiadomo było, że zepsują. Znaczy, że zmarnują sprawę całkowicie. To nie, chociażby starali się jak mogli, to i tak nie da rady. No i tak dalej. <clears throat> Za chwilę opiszę każdą z tych ról, z tych ról dzieci. No mnie to uspokoiło w moim życiu niesłychanie, bo jak ja znam i wiem, z kim mam do czynienia, to przestaje mnie to drażnić, bo ja wiem, że ci ludzie nie są winni takiemu sposobu zachowania w swoim życiu, bo była to wina ich rodziców i to jest niesłychanie trudne do zmienienia. To generalnie zostaje do końca życia, ale po terapii jest trochę lepiej. Dobry Boże, ja Ci za wszystko dziękuję. Proszę o wszystkie dary ducha dla nas wszystkich. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów księżskich. Błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.